Budda w areszcie. Jelly Fruit skazany do sądu. Ale czy to prawda? Dobra, ale przed tym zostawcie suba i lajka, by nie ominął wasz kolejny odcinek. Lecimy! Dobra, zaczniemy sobie od Jelly Fruita. Macie teraz nagranie?
O co chodzi z sądem? Ludzie, proszę was, łykacie wszystko jak pelikany, naprawdę. Czy jeżeli by wam, nie wiem, powiedziano, że w sklepach, od teraz sklepy są darmowe, to byście w to uwierzyli, naprawdę? Jezus Maria, ludzie, musicie ogarnąć dupę niektórzy i nie brać rzeczy wszystkich na poważnie, co jest w internecie. Wy serio myślicie, że pójdę do sądu? Naprawdę wy myślicie, że pójdę siedzieć albo pójdę do więzienia? Serio? Naprawdę ludzie, weźcie się ogarnijcie, to są takie bzdety, po prostu ludzie są łasi na zasięgi i robią specjalnie takie rzeczy, żeby każdy to chciał oglądać i tak dalej.
Tak w zasadzie to ludzie już nie wiedzą, w co mają wierzyć. Jelly Fruit mówi, że nie jest skazany, media mówią co innego, no połapać się w tym nie da. Dobra, przejdźmy teraz do smutniejszej informacji. To, że Budda odeszedł od YouTube'a, to już chyba każdy wie. Ale dostaliśmy nowe informacje. Budda został skazany. Cytuję. Śledczy w policji mówią: nielegalny hazard samochodami. No niestety, stało się jak stało. Niestety. Jeszcze dwa dodatkowe newsy. Będzie reakcja na Cyfrowy Cyrk 3. Jakże, jak to ja, musiałem się oczywiście spóźnić. Jeszcze ważna informacja, Czybolk żyje! Dziękuję. Występował dla was Kobra. I to były wiadomości z internetu. Do widzenia i cześć!